Propozycja dzisiaj ćwiczeń dla osób, które po prostu nie mają sprzętu, nie mają siłowni, ale mają taką taśmę, więc zrobimy sobie dzisiaj plecy, barki i biceps. Pokażę Wam ten zestaw. Także pierwsze ćwiczenie leci od razu wiosłowanie. Do biodra dłoń idzie, wąsko idzie w łokieć. Widzisz, o co chodzi? Trzymasz sobie tak dopięty brzuch, delikatnie pochylona sylwetka i teraz dociągasz sobie do biodra w ten sposób, żeby napiąć ten najszerszy grzbietu. To jest podstawa. Jeżeli umiesz napinać mięśnie, to będzie jeszcze lepiej wchodziło, czyli już będzie jeszcze lepiej działało, bo lepiej jak jest lepiej, więc pamiętaj, żeby właśnie skupić się na tym ćwiczeniu w taki sposób, żeby ten mięsień pracował w odpowiedni sposób, żeby to robić wyraźniej, a wyraźniej będziesz robił, jak będziesz dopinał to, co trzeba. Także sprawdź sobie, bo naprawdę fajnie działa. Polubiałem to ćwiczenie na wakacjach. To jest typowo takie moje numer jeden, gdzie fajna pompa działa. Przechodzimy sobie dalej. Daj sobie teraz już, popatrzcie, taką taśmę i teraz będziemy robić kciuki w ten sposób, żeby dać nad głowę i takie delikatnie Da Vinci będziemy robić ćwiczenie. No i popatrz, jak tutaj plecy fajnie pracują. Jak tutaj popatrz, jak to właśnie tutaj pięknie tutaj działa. Całe ciało, ale plecki i barki tu się mega wzmacniają i jest pompa. To jest takie, można powiedzieć, moje odkrycie, gdzie na wakacjach świetnie się to sprawdza, więc sobie sprawdź, o co tutaj właśnie chodzi. Tylko pamiętaj, co dopinamy oczywiście, bo to jest perfetto i czuć ładnie kaptury. Więc lecimy dalej, dalej, dalej. Teraz barki, tylko bardziej będą do przodu. Tylko zwróć uwagę, co mamy napinać barki, więc ćwiczymy barkami. Nie chaotycznie dopinamy brzuch, nie chaotycznie robimy ramę. Patrz, robimy ramę, chwytamy sobie za taśmę. I teraz łokcie idą fajnie, tak właśnie, żeby dopinać te barki nie za wysoko, żeby tutaj kaptury nie za bardzo pracowały, ale właśnie ta świadomość to jest podstawa w ćwiczeniach, wtedy jest lepszy efekt, lepsza jakość. Bo pamiętaj, że nie chodzi o to, żeby robić to powtórzeń nie wiadomo ile, tylko żeby to robić właściwie. Na tym to polega. Przecież tak ciało najlepiej działa właśnie. Jeżeli mamy wzmacniać poszczególne mięśnie, to żeby skupić się na nich i dobrze ćwiczyć. Kolejne ćwiczenie to już jest wąskie unoszenie. Tylko popatrzcie, zwróćcie uwagę na to, że głowa jest delikatnie, broda jest delikatnie w dole. I jak będziemy unosić, to właśnie w ten sposób, żeby też nie było za wysoko. Kolejny bicepsik. No i biceps jako taka pompa większa, więc biceps, chwyt sobie taki młotkowy chwyt. No i pompujemy sobie do odcięcia. I można by rzec, że ten zestaw spokojnie wystarczy, żeby się dopompować, żeby podtrzymać formę, żeby po prostu dobrze się poczuć, <laughs> bo naprawdę niewiele trzeba, naprawdę niewiele trzeba, żeby dobrze poćwiczyć. Taka tasiemka wszędzie Cię zmieści. Więc mam nadzieję, że ta propozycja ćwiczeń trochę Cię zainspiruje do tego, że na wakacjach albo w hotelu, gdziekolwiek gdzie jesteś, będziesz już ćwiczyć sobie regularnie. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję.